Dzień dobry, witam Państwa Marek Stefan i zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na świecie. piętnastego listopada piętnaście krajów obszaru Indo-Pacyfiku po wieloletnich negocjacjach podpisało umowę o regionalnym kompleksowym partnerstwie gospodarczym. Państwa, które zawarły tę umowę, odpowiadają za trzydzieści procent światowego P K B, co dobitnie pokazuje wagę tego porozumienia dla światowej gospodarki, której ciężar coraz bardziej przesuwa się właśnie w kierunku Azji. Kto zyskał, a kto stracił na tym porozumieniu, co przyniesie porozumienie R C E P i czy jest ono symptomem pogłębiającej się regionalizacji handlu międzynarodowego kosztem globalizacji w tym wymiarze. O tym porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, którym jest pan Jakub Jakóbowski, koordynator projektu Powiązania gospodarcze w Eurazji w Ośrodku Studiów Wschodnich. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Okoliczności, w jakich została zawarta wspomniana umowa, są dosyć szczególne. Państwa na całym świecie zmagają się bowiem z pandemią COVID dziewiętnaście, nasila się rywalizacja amerykańsko-chińska właśnie między innymi w regionie Indo-Pacyfiku. Tymczasem państwa regionu, bez względu na to, jak bliskie są ich relacje z Pekinem lub z Waszyngtonem, postanawiają zrobić krok w kierunku bliższej współpracy gospodarczej i po ośmiu latach trudnych negocjacji, bodajże ponad trzydziestu rundach tych negocjacji, ta umowa zostaje, zostaje podpisana. Jak należy to, jak należy to rozumieć, jak należy to odczytywać, że mimo tylu niesprzyjających okoliczności, tej narastającej atmosfery konfliktu, do takiego porozumienia dochodzi?
Myślę, że atrakcyjne jest patrzenie na R C E P jako część tego wielkiego globalnego starcia chińsko-amerykańskiego i ten element rzeczywiście tam jest, ale myślę, żeby zrozumieć, co w zasadzie wydarzyło się w Azji piętnastego listopada, trzeba dużo więcej uwagi poświęcić tym mniejszym czy średnim państwom, które w skład tego porozumienia weszły. I tego, że handel w Azji jest coraz bardziej regulowany przez państwa Azji i Pacyfiku, bo oczywiście jest tam też Australia i Nowa Zelandia. I jest to przez to obraz dużo bardziej złożony, tych graczy jest dużo, dużo więcej niż tylko, tak jak chcielibyśmy to widzieć, Chiny i Stany Zjednoczone. I myślę, że patrzenie na R C E P przez takie właśnie okulary wielkiej polityki światowej no niestety może prowadzić na manowce, bo diabeł tkwi w szczegółach. Kwestie handlu, regulacji są bardzo techniczne i dopiero jakby oddzielenie ziarna od plew pod tym względem pozwala trochę wejrzeć w to, jakie są realne tego skutki, bo rzeczywiście taki dryf w kierunku większej regionalizacji handlu, który zaczął się już dużo wcześniej, R C E P jest jego przejawem i popycha do przodu to, żeby Azja jeszcze silniej integrowała się ze sobą. Natomiast wartość dodana z samego tego porozumienia nie jest aż tak duża w świetle tego, jakie są interesy poszczególnych państw, na ile się zgodziły ustąpić sobie nawzajem, ale też tego, jak wyglądał handel w Azji Wschodniej i Pacyfiku wcześniej, bo R C E P nie jest oczywiście pierwszym porozumieniem, które zostało tam porozum-, po-, podpisane między państwami, jest pierwszym wielostronnym porozumieniem tej skali, ale porozumień handlowych między poszczególnymi państwami w tym regionie były dziesiątki i wręcz doprowadziło to do ukucia pojęcia tak zwanego, tak zwanej miski makaronu, gdzie ten bardzo gęsta sieć bilateralnych porozumień już wcześniej łączyła te państwa.
Mhm. Właśnie, umowa ta musi zostać jeszcze ratyfikowana przez parlamenty w wielu krajach, które tę umowę podpisały. Czy na tym etapie możemy spodziewać się, że ten koncept upadnie i faktycznie w, w, któryś, w którymś z tych piętnastu państw zostanie ona zablokowana? Jeżeli tak, to, to w których, to w których państwach może dojść do, do weta w tej sprawie?
Myślę, że samo podpisanie czy ratyfikacja tego porozumienia w poszczególnych państwach, mimo tych ogromnych napięć w regionie, ratyfikacja nie będzie aż tak trudna. A dlaczego? Dlatego, że R C E P nie jest zbyt głębokim porozumieniem. W sensie takim, że te dużo bardziej zaawansowane porozumienia handlowe, choćby partnerstwo transpacyficzne negocjowane i, i podpisane przez wiele państw regionu, R C E P na tym tle nie wymaga drastycznych reform wewnątrz, nie wymaga zmiany prawa i tak naprawdę nie narusza wielu interesów wewnątrz tych państw, więc jako takie jest prostsze do podpisania. R C E P przede wszystkim upraszcza krążenie towarów pomiędzy towarami w Azji poprzez tak zwane reguły pochodzenia i obniża cła na wybrane wyroby, więc pro-, produkty. I to jest główna siła tego porozumienia. Z tego punktu widzenia czysto techniczno-handlowego ono jest dosyć łatwe do, do wdrożenia. To mówi się o nim jako najmniejszym wspólnym mianowniku wszystkich tych państw, które nie zgadzają się w wielu sferach, ale tym akurat, żeby cłami nie ograniczać wymiany handlowej, w tym w, w złożonych łańcuchach dostaw, tu akurat jest zgoda. To, co może być największym zagrożeniem dla R C E P, to są kwestie polityczne, bo Pamiętajmy, że to porozumienie zaczęło być negocjowane, no i rzutem na taśmę zostało w końcu podpisane, ale w dużo z diametralnie innym geopolitycznym sytuacji w Azji. W dwa tysiące jedenastym roku mało kto się spodziewał, chociaż były tego oznaki, że Chiny będą tak, no powiedzmy to otwarcie, agresywne wobec części państw. I najlepszym przykładem tego jest Australia, która podpisała R C E P, musi ratyfikować je w parlamencie, a jednocześnie jest w środku no, wojny handlowej bardzo poważnej z Chinami, gdzie Chiny z powodów czysto politycznych, co same podkreślają, wstrzymują dekretami import z Australii i próbują gospodarczo poprzez wyzyskanie tej współzależności gospodarczej nacisnąć Australię do tego, żeby politycznie zaczęła podporządkowywać się Chinom. I każde tego typu konflikty będą oczywiście dyskutowane w parlamentach, szczególnie państw demokratycznych, i mogą być no, dużą przeszkodą dla pełnej ratyfikacji.
No właśnie, jak należy patrzeć na to porozumienie w kontekście już głośnego od paru miesięcy pojęcia decouplingu? To pojęcie oczywiście odnosi się przede wszystkim do rozdzielenia gospodarki amerykańskiej od chińskiej, które to właściwie zrosły się ze sobą w ciągu ostatnich dekad, no ale także w wyniku pandemii COVID coraz więcej głosów było słychać w, także wśród państw azjatyckich, które podkreślały to, że dywersyfikacja łańcuchów dostaw ich właściwie jest konieczna, ponieważ ich stopień uzależnienia od Chin jest zbyt, zbyt duży. Pamiętamy tutaj o inicjatywie rządu japońskiego, który miał zachęcać japońskich przedsiębiorców do tego, żeby właśnie część swojej produkcji przenieśli z powrotem do Japonii albo do innych państw, być może Azji Południowo-Wschodniej. Wspominał pan także właśnie o Australii, która jest właściwie w trakcie wojny handlowej, a której bodajże czterdzieści procent eksportu to eksport do, do Chin. Jak w związku z tym to porozumienie ma się do tych wszystkich zjawisk i czy faktycznie ono nie idzie trochę w poprzek tych, tym tendencjom, o których była mowa w ciągu ostatnich kilku miesięcy, właśnie w związku z przeniesieniem tych, tych łańcuchów dostaw z dala od Chin?
Myślę, że to jest właśnie obszar, który długofalowo, bo mówimy tu o procesach, które będą rozłożone na lata, są no, jest, obszar ten jest, to jest to, na czym zależy dzisiaj Chińczykom. Na próbie odwrócenia pewnych procesów, które rozpoczęła wojna handlowa Donalda Trumpa, które trwały już wcześniej, bo wynoszenie produkcji z Chin i dywersyfikacja łańcuchów dostaw, ale też poszukiwanie tańszych miejsc do produkcji. Ten eksodus biznesu części branż z Chin, on trwał już wcześniej. Przyspieszony został właśnie ideą decouplingu, próbą ze strony Stanów Zjednoczonych, ale też innych państw regionu, które są skonfliktowane z Chinami, zmuszenia czy zachęcenia własnych korporacji do wynoszenia swojej produkcji z Chin. I z tego punktu widzenia R C E P rzeczywiście jakby w jakiś sposób no, przeciwdziała tym procesom, bo jeżeli spojrzeć na chińskie stanowisko w całych negocjacjach, myślę, że Chińczycy zobaczyli szansę na to, że w tym momencie historycznym właśnie, trans, wszystko wskazywało też, że, że Trump jednak przegra w tym roku, chciały no, dołożyć ten dodatkowy kamyczek do tego, żeby zatrzymać ten eksodus. Tak naprawdę to porozumienie zostało podpisane teraz między innymi dlatego, że Chińczycy poszli na duże ustępstwa celne wobec Japonii i zobowiązały się cła na istotne dla, dla Japończyków towary, między innymi części samochodowe, te cła obniżać stosunkowo szybko. Jeżeli spojrzeć na R C E P, to trzeba pamiętać o tym, że część państw wcale nie ma ochoty szybko zdejmować tych barier i niektóre obniżki ceł są rozłożone na lata. I tak konkludując to, myślę, że R C E P poprzez te reguły pochodzenia, o których mówiłem, ułatwiające krążenie komponentów i poprzez obniżki ceł, szczególnie przez Chińczyków, mogą dodać wszystkim korporacjom, które dzisiaj rozmyślają nad przyszłością swoich łańcuchów dostaw, no jednak dodatkowy argument za tym, żeby jednak w Chinach pozostać lub tam lokować dodatkową produkcję, bo summa summarum mówimy tu wciąż przede wszystkim o łańcuchach dostaw państw Azji Wschodniej, które produkują w Chinach.
Mhm. No właśnie, porozmawiajmy trochę o motywacjach, jakie towarzyszyły przywództwu Chińskiej Republiki Ludowej, które właśnie dążyło do tego, żeby sfinalizować ten pierwszy etap tej umowy. David Goldman na łamach Asia Times stwierdził, że między innymi jedną z takich motywacji była chęć realizacji postulatu strategicznego, który ostatnio też wybrzmiał na plenum partii pod koniec października. Chodzi tu o postulat stworzenia gospodarki podwójnego obiegu, podwójnej cyrkulacji, gdzie to właśnie konsumpcja, import odgrywają też kluczową rolę, nawet ważniejszą niż eksport. W związku z tym otworzenie chińskiej gospodarki na import towarów z właśnie innych państw Azji Wschodniej, tak jak Japonia, ale także Azji Południowo-Wschodniej, miałby tutaj przede wszystkim sprawić, że te towary, które pojawiłyby się w większej ilości na chińskim rynku, spowodowałyby pewien bodziec do większej produktywności chińskich przedsiębiorców, którzy musieliby właśnie zmagać się z większą konkurencją. Czy zgadza się pan z taką interpretacją?
Czy, tak, ale tylko w części handlu i części gospodarki, bo od dłuższego czasu widzimy taki proces promowania przez Chiny importu w określonych branżach, przede wszystkim dóbr konsumpcyjnych, niestrategicznych. Jest zatem pewna logika no, czysto makroekonomiczna, no bo obniżenie kosztów importu pozwoli potencjalnie uwolnić trochę pieniędzy konsumentów na lokalną produkcję. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że ta podwójna cyrkulacja to jest pewien koncept wdrażany już od kilku miesięcy, teraz w czasie plenum jeszcze jakby podkreślony przez chińskie przywództwo, w którym część, i to znacząca część, a nawet główna część chińskiej gospodarki ma być w sposób no, zorganizowany, systematyczny, w jakiś sposób wyczepiana z globalnej gospodarki. To jest pewnego rodzaju połowiczny decoupling po stronie chińskiej, to jest deglobalizacja na własnych zasadach. I jeżeli patrzymy na R C E P w tym kontekście, to ono oczywiście obniży, tak jak mówiłem, część kosztów importu, trochę otworzy Chiny na produkty z reszty Azji, ale pamiętajmy o tym, że R C E P nie reguluje tak naprawdę głównych narzędzi dzisiaj protekcjonistycznych, które stosuje cała Azja. To są bariery pozataryfowe, certyfikacje, kwestie fitosanitarne przy żywności, kwestie standardów, którymi to państwa wyznaczając je u siebie bronią się przed produkcją z innych sfer. I dla tych wszystkich, dla Chin strategicznych branż, zaawansowanych technologicznie, tam gdzie Chiny mają już potencjał, żeby produkować samemu na własny rynek, tych branż, gdzie mają potencjał, żeby sięgnąć po ten zamknięty obieg w łańcuchu dostaw, o którym mówią, tego, żeby każdy element łańcucha dostaw mógł być robiony w Chinach. Te wszystkie branże myślę, że w Chinach będą nadal mogły liczyć na bardzo hojne subsydia i bariery pozataryfowe, w tym wykierowane w resztę państw R C E P. Więc więcej otwartego handlu, tak, ale dla części tylko na papierze, bo tam, gdzie mówimy o kwestiach strategicznych, tam myślę, że Chińczycy nie będą dopuszczać konkurencji z Japonii czy Korei.
Mhm. Porozmawiajmy o wielkich nieobecnych tego porozumienia, przede wszystkim o Indiach, które mimo pierwotnego zaangażowania w pracę nad R C E P ostatecznie postanowiły się z niego wycofać. Czy głównym powodem były przede wszystkim olbrzymia nierównowaga w handlu z Chinami, czy być może tutaj inne powody, być może geopolityczne, zdecydowały o tym, że New Delhi no, postanowiła nie iść dalej w tych negocjacjach i z tego porozumienia się wycofać?
Oba te czynniki odgrywały bardzo dużą rolę. Myślę, że czynniki stricte polityczne czy geopolityczne mogły przechylić szalę na, na, na tę stronę, która sprawiła, że Narendra Modi ostatecznie wycofał się z tego porozumienia. Indie ze względu, z punktu widzenia ekonomicznego są zupełnie innym państwem niż cała reszta R C E P. To jest państwo notujące bardzo duże deficyty handlowe. To jest państwo, które przyjmuje towary z zewnątrz. Też ogromny i szybko rosnący rynek, na które wielu w R C E P ostrzyło sobie zęby. Pamiętajmy przecież o tym, że ta siatka wzajemnych porozumień, które państwa Azji podpisywały ze sobą, dotykała Indii w tak naprawdę w najmniejszym stopniu. Wiele państw nie miało z Indiami podpisywanych tego typu porozumień i R C E P miało być sposobem na to, żeby do tego indyjskiego rynku się dostać. I w tych procesach no, najbardziej dotychczas odłączone od Chin były, od Indii były Chiny, które, z którymi Indie nie posiadały takiego porozumienia. Indie i ASEAN już miały je wcześniej z Indiami. Więc naj, największa kreacja handlu w, w ramach R C E P powstałaby właśnie tutaj, na linii, na linii Indie-Chiny. I tutaj dochodzimy do kwestii, kwestii politycznej. Znaczy, po pierwsze, Indie obawiają się konkurencji z Chin i grają też protekcjonistycznie. Indie mają duże tradycje protekcjonistyczne, ale myślę, że tym, co przechyliło szalę, był konflikt który, polityczny, który trwa obecnie między Indiami a Chinami, który nasilił się po starciach granicznych w Himalajach, ale dzisiaj rozlał się już na inne sfery. Najlepszy przykład to jest domena cyfrowa. Podczas gdy my w Europie czy w Stanach na Zachodzie dyskutujemy o decouplingu cyfrowym od Chin, Indie są najbardziej posuniętym państwem. W tym tygodniu kolejne czterdzieści trzy chińskie aplikacje usunięte z Indii, w tym AliExpress, który jest nam wszystkim dobrze znany, ale to jest kolejne kilkadziesiąt już z kilkuset chińskich aplikacji, które są systematycznie rugowane z Indii ze względów bezpieczeństwa, bo mówi się na przykład o atakach hakerskich na smartfony indyjskich żołnierzy, ale i też z czysto gospodarczych względów, bo Indie nie chcą być obiektem ekspansji dla chińskich marek cyfrowych. Myślę, że te wszystkie czynniki złożyły się na to, że Indie ostatecznie nie wstąpiły do tego porozumienia. I co sprawia też, że z punktu widzenia czysto handlowego ta kreacja handlu, nowego handlu w Azji nie będzie taka duża, bo, że tak powiem, główne danie z punktu widzenia tych wszystkich nadwyżkowych państw Azji Wschodniej to miały być właśnie Indie. I teraz R C E P jest tak naprawdę klubem nadwyżkowych państw, które chcą jeszcze sprawniej produkować w ramach łańcuchów dostaw te produkty, którymi będą zalewać Indie, Stany Zjednoczone czy inne państwa deficytowe.
Mhm. Porozmawiajmy teraz w takim razie o tym, jak to porozumienie jest widziane w Waszyngtonie. Pamiętamy, że na początku kadencji Donalda Trumpa Donald Trump zdecydował się na rezygnację z pomysłu partnerstwa transpacyficznego, no, które miało być za czasów administracji Obamy takim pomysłem właśnie na to, żeby ta kooperacja między Stanami Zjednoczonymi i państwami partnerskimi w obszarze Azji i Pacyfiku, teraz Indo-Pacyfiku, mówiąc nomenklaturą amerykańską, no miała zostać zacieśniona. Donald Trump z tego zrezygnował. Pamiętamy, że raczej przychylał się w, w, w kierunku i, i jakby widział tutaj większą większą produktywność w takich relacjach bilateralnych. Natomiast dzisiaj z perspektywy właśnie Waszyngtonu, czy nie jest tak, że właśnie podpisanie tego porozumienia przy wszystkich jego mankamentach nie jest widziane przez administrację amerykańską, przez amerykańską dyplomację jako jednak no, pewna porażka w tym regionie i to, że dziś Amerykanie nie są stroną ani tego porozumienia, ani właśnie uratowanego przez, przez, przez Japonię T P P, no właśnie nie jest tutaj symbolem tego, że Amerykanie gdzieś tutaj być może popełnili błąd w przeszłości, który, no, za który przyjdzie im zapłacić pewną cenę. Jak pan uważa?
Z punktu widzenia czysto technicznego, handlowego, ekonomicznego, to co dominuje w Stanach, to rzeczywiście jest wskazywanie na to, że to nie jest wiekopomne porozumienie, jest to coś, co usprawni, zregionalizuje, e, znaczy wzmocni regionalizację handlu, ale no nie jest to wartość dodana, porównywalna z tym, jak Amerykanie wyobrażali sobie swoje porozumienia w Azji, które szły dużo dalej. Natomiast podpisanie R C E P rzeczywiście było takim przyczynkiem do refleksji głębokiej w amerykańskich elitach, szczególnie w tym szczególnym historycznym momencie przekazania władzy między Trumpem a, a Bidenem, tego, że tak naprawdę amerykańska obecność w Azji ma tylko jedną nogę. Ten pivot na Pacyfik, który zaprojektował jeszcze Obama z Bidenem i Hillary Clinton, on się objawił w kwestii militarnej, w obszarze militarnym. Widzieliśmy tu porozumienie Quad z Japonią, Australią i Indiami, wiele bilateralnych porozumień, rekonfiguracja amerykańskiej obecności na Pacyfiku i tam rzeczywiście to idzie do przodu. Kwestie handlowe rzeczywiście zostawione, zostały przez, przez Stany Zjednoczone zostawione, znaczy Azja została zostawiona samej sobie. Oczywiście wystąpienie z T P P, Transpacyficznego Partnerstwa przez Trumpa w dwa tysiące siedemnastym roku, to był ten moment zwrotny. Ale dzisiaj rzeczywiście jakby głównym takim symbolicznym wymiarem R C E P jest to, że nawet jeśli to nie jest niebywałe zwycięstwo dla Chin w kwestiach takich strukturalnych, no to jest to duże zwycięstwo symboliczne, takie, że Azja Wschodnia sama reguluje handel wewnątrz regionu, czy Azja Wschodnia i Południowo-Wschodnia, a Amerykanów tam nie ma. I to buduje bardzo szczególne napięcie dzisiaj. Myślę, że jedną z kluczowych kwestii w amerykańskiej polityki w Azji, nowej administracji Bidena będzie właśnie to, jak zareagować na tę sytuację i czy Ameryka chce, może i czy stać ją na to, żeby odgrywać rolę no, tego, który ustala zasady w gospodarce azjatyckiej.
No właśnie, spodziewa się pan jakiejś konkretnej reakcji ze strony administracji prezydenta Bidena, teraz prezydenta elekta, czy właśnie przystąpienie Stanów Zjednoczonych do uratowanego przez Japonię T P P, które dziś znamy pod nazwą Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, czy to jest między innymi jakaś opcja dla Stanów Zjednoczonych na chwilę obecną, czy raczej Stany Zjednoczone zdecydują się na stworzenie może jakiegoś nowego formatu? Co Pana zdaniem jest bardziej prawdopodobne?
Czy w, w dawnym, do dawnego T P P technicznie można powrócić? Pamiętajmy, że po tym, jak Trump opuścił to porozumienie, rzeczywiście Japonia była tak główną siłą, która doniosła je do końca i sprawiła, że zostało podpisane i już działa, ale to C P T P P, ta druga, drugie życie tego porozumienia, jest jednak znacznie skromniejsze. Na trzydzieści rozdziałów tego porozumienia, które wynegocjowały Stany, w życie weszło około dwudziestu. I to, co zostało zostawione jako niedziałające, to są rzeczy, które dla Stanów były kluczowe. Kwestie własności intelektualnej, kwestie rozwiązania sporów między państwami a firmami, czy kwestie obrotu danymi. To są rzeczy, które są uśpione w tym porozumieniu. Więc hipotetycznie, znaczy ta furtka została przez Japończyków i inne państwa zostawione po to, żeby Stany mogły wrócić do tego porozumienia i ta opcja jest na stole. Natomiast myślę, że to, z czym administracja Bidena się będzie zmagać i to, co trochę pobrzmiewa z wypowiedzi no, ludzi, których myślimy, że być może w tej administracji się znajdą, to jest przekonanie, że będzie bardzo trudno w wymiarze politycznym powrócić, <laughs> wejść drugi raz do tej samej rzeki. Pamiętajmy, że Trump, wycofując się z T P P, odwoływał się do pewnej społecznej emocji w Stanach, która jest przeciwna podpisywaniu tego typu umów. Emocji, która wyraża się w tym, że Stany Zjednoczone ze względów strategicznych wchodzą w porozumienia handlowe, które w jakiś sposób no, uderzają w amerykański przemysł, w uderzają w klasę robotniczą. To jest coś, co Trump kultywował i rozniecał tę emocję przez całe swoje rządy, renegocjując umowę z Meksykiem i Kanadą i wiele innych umów. Myślę, że to jest wielki dylemat dla, dla administracji Bidena, która będzie próbowała odbić klasę robotniczą jako elektorat. Jak wytłumaczyć im, że te, tak, tego typu szerokie porozumienia są możliwe i być może te ambicje, które przecież sam Joe Biden miał, będąc wiceprezydentem i uczestnicząc w negocjacjach T P P, one rzeczywiście mogą być przycięte. Być może w ramach tego właśnie porozumienia, być może w ramach jakiegoś innego nowego formatu.
Mhm. Czy przyszłość należy do Azji, jak twierdzi Parag Khanna, jak brzmi tytuł jego ostatniej, jednej z ostatnich książek, to, to się na pewno okaże w najbliższych latach. Na pewno porozumienie, o którym dzisiaj rozmawiamy, ale także szereg innych porozumień handlowych w jakimś sensie przyczynia się do tego, że dziś ta równowaga światowego handlu przesuwa się właśnie w, w kierunku Azji. O tym wszystkim będziemy Państwa informować, o tym będziemy mówić, o tym będziemy rozmawiać w programie Układ Sił na Świecie, ale także na łamach miesięcznika Układ Sił. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a moim i Państwa gościem był pan Jakub Jakóbowski z Ośrodka Studiów Wschodnich. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, miło mi.